System FORVENT Reku Pro charakteryzuje się tym, że jest bardzo elastyczny. Składa się tylko z 11 elementów, z których możemy w łatwy i szybki sposób za pomocą wcisków zrobić dowolną zarówno i skrzynkę rozprężną, i dowolny rozdzielacz.
System FORVENT Reku możemy dowolnie konfigurować. Z tych samych elementów wykonujemy stacje początkowe, jak i stacje końcowe. FORVENT Reku zapewnia cichszą pracę, poza tym możemy go łatwo wyregulować.
Przewody i kształtki mogą zostać ukryte zarówno w suficie podwieszanym, jak i na stropie pod wylewką.
Inwestor nie traci miejsca, ani żadnych nie musi robić kłopotliwych zabudów na kanały wentylacyjne.
System FORVENT Reku jest bardzo szczelnym systemem. Przy zastosowaniu dwóch uszczelek na przewodzie, który łączymy za pomocą wcisków ze skrzynką rozprężną, osiągamy klasę szczelności C. System FORVENT Reku charakteryzuje się antybakteryjnością i antystatycznością. Przy produkcji kanałów i kształtek są wykorzystywane bardzo silne cząsteczki mikrosrebra, które zapewniają tą antybakteryjność. Posiadamy atest PZH, jak również ta bakteriobójczość jest poparta badaniami przeprowadzonymi przez niezależne instytucje badawcze. Wentylację mechaniczną najlepiej planować już na etapie projektu, samego projektu budowy domu.
Instalację do takiej rekuperacji systemu FORVENT Reku jesteśmy w stanie zamontować nawet w domu już zamieszkałym. Możemy wykorzystać do tego poddasze, ewentualnie jakieś zabudowy miejscowe i wtedy zejść nawet na kilka kondygnacji w dół. Montaż instalacji trwał tutaj 2 dni.